Dziś spotkają się zespoły, których rywalizacja budzi wyjątkowe emocje. Czas na zaciętą walkę. Dzień dobry, witamy Państwa z deszczowej Francji. Dziś nadszedł czas na wizytę na Groupama Stadium. Zobaczymy, co przyniesie nam ta wycieczka. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Fani francuskiej piłki dobrze wiedzą, czego się spodziewać po tym ligowym spotkaniu. Olympique Lyon zmierzy się z Monaco.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników i po prostu na kapitalne zawody.
Złe było to podanie. Uwaga, strzał! Ale uwaga, bo gol! Otwiera nam się wynik w dzisiejszym meczu.
Mamy powtórkę tej pięknej bramki. Obrona robiła co mogła, żeby zatrzymać ten atak, ale mimo to udało się zachować zimną krew i zdobyć bramkę.
Tolisso. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Monaco ma przestrzeń na boku boiska, może to wykorzystać. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. No, rzecz w tym, że bramkarz był górą, pewnie wyłapuje to dośrodkowanie. Lacazette. Alexandre Lacazette. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Alexandre Lacazette. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Nadal coś z tego może być. Obrońca na posterunku oddala zagrożenie. Zakaria. Minamino. Nie tym razem. Strata.
Teraz pora strzelać. No to powinno być wyrównanie. 100-procentowa okazja.
Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło. Mogą potem tego bardzo żałować.
Fofana bierze teraz na siebie ciężar gry. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. No cóż, na pewno mogła się lepiej dla gospodarzy ułożyć ta pierwsza odsłona meczu.
To tylko jedna bramka, więc ciągle są w grze. Już tam trenerzy na pewno mają pomysł, jak to odkręcić o 180 stopni. Wystarczy, że po przerwie podkręcą tempo i zmuszą ekipę przeciwnika do paru błędów, a wszystko będzie dobrze.
Zobaczymy, czy Olympique Lyon po rzucie rożnym będzie już remisować. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Zobaczymy, jak w drugiej połowie wyglądać będzie Lyon, który musi gonić wynik. Trzeba tę jednobramkową stratę jakoś zniwelować. Udane wejście w przeciwnika. Corentin Tolisso. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Lacazette. Tracą piłkę. Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczności. Celne, prostopadłe zagranie. Obroniony strzał. Ale proszę, chorągiewka powędrowała do góry. Był offside. O nie, co tu się stało? Strata. Zakaria. Ben Yedder. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Teraz jest konieczny powrót do obrony. Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia.
Przy piłce zawodnicy AS Monaco. I teraz w środkowej strefie drużyna Monaco buduje przewagę. Wow, świetna interwencja! Było już groźnie. Niewiele zabrakło. Mógł cieszyć się drugą bramką w tym meczu.
No ale bramkarz przyłożył się do swoich obowiązków. Dublet w jednym spotkaniu nie zdarza się często, więc ma czego żałować.
Duje Caleta-Car. Nemanja Matic. To już jest chyba ich ostatnia akcja. Jeszcze chcą powalczyć o wyrównującą bramkę. 10 minut do końca tego meczu. Niestety traci piłkę. Goławin. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Ostatni gwizdek, który oznacza